W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Słuchajcie, królowie, i zrozumcie, nauczcie się, sędziowie ziemskich rubieży. Nakłońcie ucha wy, co nad wieloma panujecie i chlubicie się mnogością narodów. Bo od Pana otrzymaliście władzę, od Najwyższego panowanie. On zbada uczynki wasze i zamysły wasze rozsądzi. Będąc bowiem sługami Jego królestwa, nie sądziliście uczciwie, ani prawa nie przestrzegaliście, ani nie poszliście za wolą Boga. Przeto groźnie i rychło natrze On na was. Będzie bowiem sąd nieubłagany nad panującymi. Najmniejszy doznaje miłosiernego przebaczenia, ale mocarzy czeka mocne dochodzenie. Władca wszechrzeczy nie ulęknie się nikogo, ani nie będzie zważał na wielkość. On bowiem stworzył małego i wielkiego i jednakowo o wszystkich się troszczy, ale możnym grozi surowe badanie. Do was więc zwracam się, władcy, abyście się nauczyli mądrości i nie upadli. Bo ci, co świętości święcie przestrzegają, dostąpią uświęcenia, a którzy się tego nauczyli, ci znajdą słowa obrony. Pożądajcie więc słów moich, pragnijcie, a znajdziecie naukę. Moi kochani, przysłuchując się tylko temu, co się mówi w mediach, co się mówi publicznie w świecie, trudno jest albo bardzo trudno rozróżnić, że panowanie otrzymuje się od Boga, że to Bóg jest tym, który daje władzę. Jeżeli On komuś pozwala rządzić jakimiś innymi ludźmi, to jest to zawsze z Jego łaski i przed Nim odpowiada się za zarządzanie innymi. Nawet jeżeli by to było jakieś malutkie zarządzanie. Tak samo bowiem, jak będziemy odpowiadać przed Bogiem za zarządzanie innymi ludźmi, tak w pierwszej kolejności będziemy zawsze odpowiadać za zarządzanie samymi sobą, zarządzaniem tym, co do nas należy, co jest naszą własnością. Bóg więc daje zarząd na wielu różnych poziomach i z różnym zakresem władzy. A każdy taki zakres jest wyrazem zaufania Pana Boga do tego człowieka, że będzie on to robił sprawiedliwie, szukając pomocy u Boga. Popatrzmy na to, kim i w jaki sposób zarządzamy, popatrzmy, w jaki sposób zarządzamy samymi sobą i mobilizujmy się, abyśmy to robili tak, żeby się Bogu podoba, a módlmy się także za tych, którzy mają na nas wpływ, którzy nami zarządzają, ażeby byli narzędziami Bożego miłosierdzia i Bożej sprawiedliwości. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.